Widzisz mnie?
Mi się podoba. No, dlaczego miotasz tak tymi krzesłami?
Czy mnie widzisz? Dobra.
Siema. Nie! Przeżyłem! Dobra.
Nie!
Jej!
Zmienił postać 100%.
A, o, chyba nie zmieniłem.
No nie, no zniknął mi, no.
Naprawdę? Ej, nie! Ja cały czas zapylam tym krzesłem.
Za słaby.
Jakim cudem, stary?
Górne czy dolne?
<laughs> Wiesz, że ja wybiegłem z tych drzwi. Mogłem nie mówić. Jezus, stary. Widzę cię, widzę cię. Ej, kopeka w ogóle. <clears throat>
Teraz to możesz mnie widzieć wszędzie. Ale nie ma zmiany postaci.
Nie no, dobra, będzie. Ja cię cały czas widzę, stary. Jak ty możesz mnie nie zauważyć? Cały czas widzę, ale wiesz, z dołu też można zauważyć. Bo są takie szyby, widzisz? <clears throat> Taka podłoga z szyb. Siema.
Ale mnie tam przez
<clears throat> Siema, tu jestem pod tobą. Cześć.
śmieci.
No nie.
Tak.
Nie. To byś... Okej, spoko. Okej. Tak tutaj tak dla zmyłki pootwieram te drzwi. Trzeba propowe obracanie. Kurde. No szkoda.
Jak? LUL! No ja w ciebie nawalałem.
Ale stary, ten granat nie zabija na hita. Ale jest zmiana propy. Jezus.
Ale ty masz tylko jedną. Chciałem powiedzieć.
Jak ci mogłem spieprzyć, stary? Przecież ja dalej jestem... Jezu. Coś ty zrobił właśnie.
Najbardziej lamerski youtuber.
Tak, bo stary, takim wielkim czymś ci uciekłem. A ja cię w ogóle nie widzę. <laughs>
Patrz teraz.
Stary, jaki ty... Naprawdę. Ja ci... Powiem ci, spieprzyłem ci naprawdę na sam dół. Tak żeś to zrobił, stary, jak ty mogłeś? Siema. <laughs> Nie! Zostaw mnie, panie!
Nie, no nie gadaj.
O nie, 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 nie! Nie!
No znowu mi uciekł.
Co? Naprawdę? <laughs> I stary. <laughs> Ja pierdzielę, jak ty mogłeś to zrobić? Ale jak ty... Poczekaj, stary, chwilę, jeszcze popatrz w dół.
Robię coś. A ja chodzę już?
Nie.
Zamknę oczy, tylko patrzę. Patrzę się.
Siema, widzę cię. Cześć.
Co? Jak?
Siema.